Dzień dobry wszystkim, z tej strony Kaktus. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, mamy sezon drugi w Rocket League, ponieważ dopiero co wyszedł właśnie drugi sezon. I dzisiaj będę, co prawda grałam sobie chwilkę wczoraj, dosłownie z 10 minut, ale spróbujemy sobie dzisiaj coś pograć. No więc po prostu subskrybujcie kanał z dzwonkiem. Odcinki będą pojawiały się, ale to powiem wam podczas materiału, tak więc nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Dobrze, tak więc jak widzicie, właśnie rozpoczyna się mecz w Rocket League. My jesteśmy oczywiście drużyną niebieską, czyli jestem ja, jakiś... Dobra, nie wiem przeczytać kto jeszcze. Wczoraj trochę sobie grałem. No było, że ty bocie. Dobra, i będzie gol, będzie gol, będzie gol. Dobra, jest gol, essa. Musimy wygrać. I by the way, odnośnie winków, to wczoraj zadałem winków w Fortnite, tak więc wyświetla wam się on prawdopodobnie teraz na ekranie, więc oglądajcie. Okej, tak więc my jesteśmy z powrotem, a wy możecie napisać w skali od 1 do 10, jak podobał wam się ten winek. Dobra, my w Rocket League sobie już tutaj trochę gramy. Patrzcie, jest 2-0, może było tylko, że 5-0, to by było. Dobra, poprzek, zdobyliśmy kolejnego gola, więc może nam się uda. Zapraszam was oczywiście bardzo serdecznie o subskrypcję tego kanału wraz z dzwonkiem, ponieważ naprawdę mi to bardzo pomaga, a dla was jest to sekunda. Więc zostawcie po prostu subika. Dobra, nie zdążyłem. I jak chcecie więcej Rocket League'a, to 5 łapek w górę pod tym odcinkiem równa się kolejny odcinek Rocket League'a i po prostu tak będziemy robili stopniowo. Będziemy zwyższali poprzeczkę, po prostu wtedy będzie Rocket League. Tylko chciałbym przynajmniej strzelić dwie bramki. Także ja. No i poprzeczki będzie brameczka. Więc kolejna brameczka i patrzcie, chcę grać w Rocket League'a, bo patrzcie, to może być tak jak z Fortnite'u, ponieważ jest to przez tego samego twórcę robione. Teraz jest drugi sezon, czyli tak naprawdę nikt w to nie gra, tak samo jak w Fortnite, w sumie w Fortnite w drugim sezonie grali, ale totalnie bombiczyli, więc może to kiedyś my będziemy właśnie prosami w Rocket League. Kto to wie, kto to wie, widzowie. Dobra, przynajmniej coś się dzieje, przynajmniej nie ma tak, że od razu są gole, nie, samobuja. Dobra, jest dobrze. A, dobra. O nie, dobra. Nie udało nam się, ale zaraz nam się powinno udać. No nie, coś czuję, że będzie kolejny gol, tylko że tym razem będzie to ze strony przeciwników. Chociaż nie.
No i pokczam, pik. Przecież to... Dobra, no tak jakby ja zrobiłem tego gola, no umówmy się. No zobaczcie. Ale tutaj widzimy, że pan Kropeczki naprawdę bardzo ładnie trawi bardzo wiele, więc... No dobra, już jest 5-0, może ich upokorzymy, nie wiem, kto to wie, kto to wie, widzowie. Kto to mnie popchnął do poprzedniej. Dobra, a my jesteśmy w tego Rocket League'a. Możecie pisać, czy chcecie więcej odcinków z Rocket League'a. Koniecznie piszcie 5 łapek w górę, równa się kolejny odcinek Rocket League, więc piszcie, czy chcecie, piszcie, piszcie. Następny odcinek pojawi się no, po prostu po wbiciu łapek. I o, uwaga, mówię wam, że w Sylwestra pojawią się 3 odcinki. Among Us z widzami, Fortnite oraz właśnie Rocket League. Pojawił się. No i może Fall Guys jeszcze, jak będę miał, ale to nic jeszcze nie jest do końca wiadomo. Dobra. No ty knucie ty. To jest. Ja myślę, że ja strzeliłem. Nie no, dobra, 12-0. Jak my strzelimy 15-0, to będzie najlepiej, powiem wam sobie. Ale tylko zważę na asystę. I ogólnie jeździmy tutaj tak szybko, ale mu dałem moc, widzicie? No więc normalnie 13-0. No to jest totalnie coś nienormalnego. Generalnie odcinki będą z Rocket League się pojawiały prawdopodobnie w poniedziałki. No i przypominam, Sylwestra po prostu 3 odcinki, Among Us z widzami. Nie, ale zrobiłem to. A jak mi to siądzie, a nie siadło. Jak zwykle. Nie, widzowie. Widzowie. Dziękuję ci, Hideki, jesteś najlepszy. A, ale next Marweather jesteś najgorszy. Jezu, co to było, widzowie? Ale ten Hideki nam uratował normalnie, wiecie. No. Więc jakby my... Okej. Wracamy sobie do menu głównego, już bez lobby. Dostęp przyzwyczajenia do Fortnite'a, ale jak takie odcinki z Rocket League wam się podobają, nie zapomnijcie zostawić tutaj na dole łapeczki do góry, ponieważ 5 łapek równa się kolejny odcinek z Rocket League, pamiętajcie o tym. Subika z dzwonkiem, ponieważ do końca roku chcemy sobie, wiecie co chcemy, 130 subów, więc jak jeszcze tego nie robisz, bardzo bym cię prosił o subskrypcję. Wbicie na mojego Instagrama Kaktus, który obecnie wyświetlam się na ekranie. I to chyba na tyle, więc trzymajcie się i do następnego odcinka. Siema.